Słyszeliście kiedyś, co to jest paraliż senny? Jeśli nie, to zaraz się dowiecie, jak okropne to przeżycie. Kiedy zasnąłem, pojawiłem się przed swoim domem. Nic nadzwyczajnego, wszedłem do środka i czuję niepokój. Nikogo nie ma w domu, a samochody rodziców stoją. Poszli może na spacerek. Wchodzę po schodach i słyszę za sobą drzwi. Do domu wchodzi tata. Wygląda na co najmniej niezadowolonego. Trzyma siekierę w dłoni i tak sobie patrzy na mnie, jak wchodzę po schodach. Nic nie robi. Po prostu tam stoi. Kiedy wszedłem na górę, mój dom już nie wyglądał jak mój dom. Nagle słyszę, jak ktoś za mną wbiega po schodach. Zaczynam uciekać po korytarzu jakiegoś wariatkowa. Każde drzwi są wyważone albo zabarykadowane. Nie mam gdzie się schować, nawet nie wiem, co mnie goni. Odwracam się i widzę, jak mała dziewczynka z nożem biegnie za mną, jakby chciała się ze mną pobawić, ale miała uśmiech jak Jeff the Killer. W pewnym momencie po prostu straciłem siły i musiałem się gdzieś schować. Skręciłem do jednego pokoju bez drzwi i zobaczyłem wielgachną szafę. Wbiłem do niej i starałem się wstrzymać oddech. Słyszę, jak dziewczynka wbiega do pokoju. Cisza. Przez bite trzy minuty nic nie słyszę. Uchylam drzwi i widzę, jak to dziecko stoi przed szafą i się na nią patrzy. Jakby czekało, aż sam grzecznie wyjdę. Dobra, koniec, nie bawię się w to. Do perfekcji już opanowałem swoje sny, więc po prostu obudziłem się. Nie mam zamiaru siedzieć z morderczym dzieciakiem w jednym pokoju. Ej. Co jest? Nie mogę się ruszyć. Czy ja nadal śpię? Głowę mam ustawioną prosto do góry, więc widzę tylko sufit. Spróbowałem się rozejrzeć tyle, ile mi oczy pozwalały i... O kurwa! Dziewczynka z nożem stoi sobie. Zerka do mojego pokoju przez drzwi. Problem w tym, że były zamknięte. Przeniknęła przez nie i widziałem tylko małą wesołą główkę i rączkę z narzędziem zbrodni. Nie chcę tu być, nie chcę tu być, nie chcę tu być! Z całych sił próbuję wyrwać swoje ręce z łóżka, żeby przynajmniej mieć czym się bronić. Jestem jakby przyklejony, nie mogę nic zrobić. W końcu moja ręka lekko się poruszyła. Bardzo powoli, ale udało mi się wstać z łóżka i... Tej dziewczynki nie ma. Jestem bezpieczny. Uff.